Cześć, witajcie. E, który dzisiaj jest? dwunasty, trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeden z ostatnich chyba takich w miarę sensownych dni, bo dzisiaj będzie sześć dziewięć stopni. A od przyszłego tygodnia już jakiś mrozik i może coś posypać białym. Więc tutaj śmigam z kolegą Krzyśkiem i jego sąsiadem. E, Krzysiek na C R F C, a sąsiad na takiej starej Hondzie, pokażę wam później. Klasycznej. sto dwudziestej piątej chyba z dziewięćdziesiątego ósmego. Hmm, fajny motocykl. No i co? Taka niedziela, śmigamy sobie parę godzin. Już jest po zmianie czasu, więc nie ma zbyt dużo słonecz-, nie, tych jasnych godzin w ciągu dnia nie ma już zbyt dużo, więc trzeba korzystać. Jeszcze być może jeden kolega Michał dojedzie do nas z Rzeszowa. A gdzieś tam do czternastej, piętnastej sobie pośmigamy. Jesteśmy w okolicach, powiedzmy, Nowa Dęba, Podkarpackie, czyli można powiedzieć taka trochę Puszcza Sandomierska. A dzisiaj nie jestem przewodnikiem, tylko jestem uczestnikiem. Są kolegów tereny, więc ja tylko za nimi jadę. Ale fajnie tak jest, jak się nie prowadzi, tylko ktoś jedzie pierwszy, a ty tylko skupiasz się na drodze. Już jesteśmy po małej rozgrzewce, bo zrobiliśmy chyba z dziesięć piętnaście kilometrów. A ja w ogóle miałem dojazd tutaj spod Rzeszowa godzinkę, tak zmarzłem, bo rano było, nie wiem, trzy cztery stopnie. Przyjechałem, to się grzałem <laughs> na karterze silnika. Czekamy.
To mu lokalizację wyślę.
Tak, dołączył do nas jeszcze Michał. Więc mamy pana czwartego. O ty! Nie wiem, czy tędy będzie lepiej. <laughs> Niezłe bagienko. A muszę jechać w odstępie, bo <laughs> i tak kolega mnie cały owalił błotem. Ale już chciałem jechać, nie chciałem się zatrzymywać. <laughs> Uh. Mokre hamulce. Ale <laughs> to to jest, jak się jeździ z tyłu. Tak się wygląda właśnie. Kierownica uwalona. Coś pięknego. <laughs> Fajny efekt liści. Otwierają się jakieś zapadki.
O, ale fajnie. Jeździmy już, ja wiem, prawie trzy godziny, dwie i pół. Dwie i pół. Super rozgrzewka. Fakt, że jestem poubierany, wszystko co się da. Wszystkie warstwy również w spodniach. I coś lekko czuję, że się pocę, no ale lepiej się nie rozbierać, bo się później przewieje człowiek. O, fajne tereny te tutaj do jeżdżenia. Dużo takich fajnych, szybkich dróg leśnych. Nawet nie ma dużo piachu, chyba że jest w ogóle po prostu, no już listopad, dlatego ten piasek jest taki zbity, zbity, ubity.
Tak, najlepiej jechać środkiem. To jest właśnie bardzo dobre rozwiązanie. Tym bardziej, że tam był taka uskok jakby z metrowy w dół, więc lepiej było jechać środkiem błotem. No ta jazda w kolejnie jest lepsza. Nawet w błotnej. Nieźle. Ale bardzo dużo dróg jeździmy, których w ogóle nie ma na przykład na mapach. Co jest rzeczą oczywiście oczywistą, że jest mnóstwo, jest o wiele więcej dróg tak naprawdę istnieje niż rozrysowanych w tych mapach turystycznych. Dlatego fajnie, jak czasem lokalsi jeżdżą, bo lokalsi jeżdżą troszkę po tym jak po, no po prostu po rozpoznaniu sobie takiego terenu, rozpoznanie terenu w terenie, a nie w mapie. O, niektórzy tak jeżdżą po prostu na, też na, na azymut. Patrzą, gdzie droga i jadą. Nieważne, czy nie, czy nie ma na mapie, ważne, że jest w terenie. Ach, zahaczyłem o drzewo. O, jest piaseczek. A, e. Tutaj chyba lepiej trójką.
A będzie liść. I drugi liść. I trzeci liść. To był już raczej liść drzewny. Gdzie oni są? A, tam. Dobra, muszę z tamtej strony jechać, bo te liście drzewne nie są zbyt miłe. O kurde. A. Uja. Do tyłu. Uh, to było fajne. Naprawdę. Trochę piaseczków. Fajny podjeździk i zjaździk na taki nasyp. Zabrakło nogi od uparcia. <laughs> Na samej górze, bo była kolejna. No ale nic, jedziemy dalej. Uff. Pomyślę, że zrobiliśmy dopiero osiemdziesiąt kilometrów. Kolejna droga, której nie ma na mapie, ale lokalsi znają. No nie, no jestem w szoku po prostu dzisiaj. Myślałem, że będzie naprawdę źle, jeżeli chodzi o trakcję. A można powiedzieć, że była kaszka z mleczkiem taka trochę. Jak dla tego motocykla. Może kwestia też już, że czuję się trochę bardziej pewnie niż kiedyś. Kiedyś unikałem błota, tylko gdzieś boczkiem. To tylko pakowało mnie w większe kłopoty. A ten motor po prostu jedzie po wszystkim, po błocie, po środkiem. Ej, bo tutaj się zaraz zgubię.
Ja będę gadał, a nie patrzył się, gdzie koledzy jadą. Muszę troszkę przyspieszyć. Widzicie, to jest taki fajny przejazd. Tylko lokalsi taką drogę znają. W życiu bym tędy nie pojechał. O, i wróciliśmy do punktu, w którym zaczęliśmy.
O, po klockach.
Co?
Po klockach. Poprałem klocki.
Co zrobiłeś?
Skończyły się. dwa tysiące kilometrów i...
Znaczy, no, piach i błoto je wykończył.
Tak? Tak.
Ale co, piszczą?
Nie, już nie ma jej, bo ostatnio jak zmieniałem koło, to już wiesz, już był taki mini, mini, także dzisiaj już...
Aha. No tak, zaraz ci kończą ci tarczę.
Czy wiesz, od takiego jeżdżenia to, to i tak długo.
No.
Nie, ja założyłem na początku sezonu siedem tysięcy mają z tyłu.
O.
Możesz zobaczyć.
Ale po takim błocie lepiącym nie jeździsz.
To teraz też założyłem jakieś, wiesz, zamówiłem jakieś inne, nie?
Wszędzie jeżdżę.
A gdzie kupowałeś?
W Bajamo to kupiłem, ale jakieś T R W chyba. Nie oryginały.
To wiesz, jak to z tymi oryginałami.
No! Powiedziałbym, że jedna trzecia dopiero się zużyła. O.